Hej kochani! Ostatnio jak przeglądałam komentarze pod moimi odcinkami z wyczynami z Tindera, to przeczytałam coś w stylu, że bardzo fajnie, ale jakbyś zobaczyła, jak to jest na Tinderze, będąc facetem, to by się przekonała, jakie to trudne. Challenge accepted! <laughs> Większość dziewczyn z YouTube'a, żeby mieć męskie doświadczenie, pożycza zdjęcia od kolegi czy chłopaka. Amatorzy. Jako zawodowa influ mam na szczęście świadomość każdej aplikacji do przerabiania ryja. I tak się składa, że jedna z nich potrafi jednym kliknięciem zamienić Cię w faceta. Sami zobaczcie! Podczas moich prób byłam akurat na urlopie w Chorwacji, ale po wykupieniu Tindera Plus miałam możliwość swipe'owania w innych miejscach. Zaczęłam więc od Warszawy. Jako wiek wpisałam 29 lat, żeby być na granicy młodszej części użytkowników i tych trochę starszych. Osobowość, którą przyjęłam, jest Janek, aspirujący prawnik. I byłam bardzo ciekawa, jaki efekt przyniesie i czy uda mu się zdobyć jakiegokolwiek matcha. Janek, jak każdy student czy aplikant prawa, musi wspomnieć, że ma coś z prawem wspólnego. Dlatego dałam mu zaczepny opis: nie wkurzaj mnie, bo znajdę na Ciebie paragraf. Oprócz zaczepnego opisu chciałam dać inne punkty zaczepne do rozpoczęcia rozmowy i jednym z nich był rower, drugim wspinaczka, a trzecim bieganie. Taki opis miał też podnieść moją atrakcyjność, dlatego że rysując się na osobę aktywną sportowo, prawdopodobnie oznacza to, że mam dobrą formę. Poza tym inne osoby, które któryś z tych sportów uprawiają, mogły dać mi swipe, ponieważ wiedziałyby tym samym, że będą mogły mieć partnera do biegania, czy do wyjścia na rower, czy ściankę. I ostatnim punktem był wzrost, który również jest sporym wyznacznikiem atrakcyjności, dlatego również go umieściłam. Gdybym miała możliwość, zdecydowałabym się na 4-5 zdjęć, które jak najlepiej oddają mój styl życia, czyli pewnie miałabym, a raczej miałbym zdjęcie ze ścianki, jakieś luźne zdjęcie przy stoliku z piwem czy drinkiem, zdjęcie z kumplami, zdjęcie pokazujące moją sylwetkę oraz coś luźno nawiązującego do pracy w śmieszny sposób. Niestety, ale głównym problemem było to, że aplikacja przerabiająca może dokonać cudów tylko z moją twarzą. Nie wymaże mi biustu, paznokci czy ciuchów. Dlatego miałam ogromny problem ze znalezieniem zdjęcia, które będzie pasować. W miarę zadowalający efekt udało mi się uzyskać z tymi dwoma fotkami, które musiałam na maksa zbliżyć, żeby nie zdradzić moich innych damskich atrybutów. Na początku starałam się w miarę patrzeć na dziewczyny, które swajpuję, czytać opis, oglądać zdjęcia i zastanawiać się nad wyborem. Okazało się jednak, że tutaj w przeciwieństwie do mojego kobiecego profilu, no nie mam luksusu w postaci tego, że praktycznie każdy mój swipe oznacza match. Dlatego zdecydowałam się na typową męską strategię, czyli swipe all.
I stał się on, mój pierwszy match. Jej! Godzinę później miałam już kilka maczy i szczerze przyznam, że miałam wątpliwości, czy kogokolwiek uda się mi znaleźć, a tu proszę, ta twarz jednak potrafi. 3 godziny później miałam już więcej maczy niż oczekiwałam, że będę mieć w ogóle po jakimś tygodniu. I nie ukrywam, że byłam nieco zaskoczona, bo myślałam, że będę mieć maks 2-3 pary. Ale najbardziej zaskoczyło mnie to, że dziewczyny, z którymi mnie sparowało, same do mnie pisały. 6 godzin później miałam już 50-60 maczy, ale komentarze, które skłoniły mnie do tego eksperymentu, mówiły raczej o trudności w nawiązaniu kontaktu z dziewczynami na Tinderze, a nie o trudnościach w znalezieniu par. Sprawdziłam zatem, czy którakolwiek z dziewczyn mi odpisze. W tym eksperymencie, oprócz udawania, że jestem facetem, starałam się pisać możliwie najbardziej po mojemu, czyli tak jakbym pisała jako kobieta do facetów. Byłam też przy okazji ciekawa, czy mój damski podryw się sprawdzi. Moja główna taktyka to ta, którą tłumaczyłam Wam w jednym z moich filmów o Tinderze, czyli albo odnoszę się generalnie do wyglądu, albo do szczegółu ze zdjęcia, albo do jakiejś informacji z opisu. I jak widzicie, każda z dziewczyn odpisała na moją wiadomość. Nie miałam żadnego przypadku, aby dziewczyna nie odpisała, co jest ciekawe, bo jak widzicie, niespecjalnie dużo trudu włożyłam w pierwszą wiadomość. Po prostu je personalizowałam. Takie fajne włosy są karalne. A wysoka ta kara? Nie wypłacisz się do emerytury. O nie, czyli pieniężna. Zawsze mogę wyprostować włosy. Robiłam to parę razy w życiu. Jest ciekawie. Naprawdę masz te kilka godzin rano? Po 24 godzinach miałam już tak dużo maczy, że mój licznik zaciął się na 99. Nie wiem, czy byłam taka przystojna, czy mój opis był taki dobry, ale najwyraźniej miałam branie. Faceci pod moimi filmami komentowali, że bardzo trudno jest przenieść relacje z internetu do reala. Sprawdziłam więc, czy udałoby mi się umówić z którąś z dziewczyn. I przyjęłam zasadę, że próba umówienia się musi się zadziać w pierwszych kilku zdaniach, żeby nie marnować czasu dziewczyn na rozmowę. Hej, znajdziesz na mnie paragraf. Brzmi jak proszenie się o problemy, ale mam nadzieję, że nawet jeżeli znajdujesz, to również bronisz tej osoby. To zależy, czy stać Cię na moją stawkę godzinową. Czyli za darmo znajdujesz paragraf, ale bronisz za kasę. Jacht sam się nie kupi. No nieźle, dobrze, że od razu dałeś znać. Jestem uczciwym prawnikiem, wymierający gatunek. Dobry kontrast z tym jachtem. To działa. Dziękuję, dziękuję. Czyli rozumiem, że randka sprzedana. Tak szybko? No w sumie czemu nie? Założę się, że 169,5, ale sobie dodałaś. Wiedziałam, że kiedyś to małe kłamstwo się wyda. Wiedziałem. Dzwonię na tinderową policję. Jesteś aresztowana. Proszę wezwać mojego adwokata. Jestem. W czym mogę pomóc? Najpierw chcę aresztować, a później bronić. Podstępny. A myślisz, że jak zarabiam na życie? Stać mnie na twoje usługi? To zależy, czy chcesz płacić w eurogąbkach, złotówkach czy kawie. Czarna bez cukru? Tylko.
Chyba trochę Cię lubię. Poczekaj, aż poznasz moje inne osobowości. Wtedy oszalejesz. Zaskocz mnie. Fajne lustro, gdzie kupiłaś? Dobre pytanie, haha, bo nie pamiętam. W takim razie będę musiał się z tobą umówić, żeby Ci je ukraść. Tak łatwo go nie oddam. Dam Ci za niego ciastko i kawę. Może być serniczek, taki dobry, bez rodzynek. Wolę lody albo coś z czekoladą. Spacer z lodami, last offer. Kiedy Ci pasuje? Po 48 godzinach dziewczyny już same do mnie zagadywały i w pierwszym zdaniu chciały wyciągnąć mnie na randkę i nie miałam pojęcia, jak to się dzieje. Hejka, czy masz na swoim koncie jakieś ciekawe osiągnięcie oprócz skończenia prawa, które jest tu tak bardzo pożądane? Oczywiście, że nie. Nie znasz tego kawału, jak poznać, że ktoś studiował prawo? Z chęcią poznam wszystkie dobre kawały o prawie. Mówi Ci o tym. A co dziś robisz? Piję rakiję, bo jestem w Chorwacji. Wpadaj na banie. No, zadzieram kiece i lecę z Warszawy. XD. Odebrać Cię z lotniska? Daj znać, jak wrócisz. 72 godziny później maczy przybywało mi cały czas, dziewczyny non-stop same do mnie zagadywały i jak swajpowałam, to miałam zdecydowanie więcej maczy niż jak swajpowałam wcześniej. Okej, jak podsumowałabym mój mały eksperyment? Powiem Wam szczerze, planując ten odcinek myślałam, że jego wydźwięk będzie zupełnie inny i będą to zupełnie inne wnioski. Przede wszystkim po przeczytaniu tych wszystkich komentarzy facetów byłam pewna, że zdobędę dużo mniej maczy, a nawet jeżeli je zdobędę, to trudno będzie mi zacząć konwersację, czy też ją utrzymać. Miałam też tylko dwa zdjęcia i skupiały się one jedynie na mojej twarzy, nie zdradzając w ogóle mojej sylwetki i stylu życia. Jedyne, co dodałam, to wzrost, bo wiem, że dla większości dziewczyn to ważny wyznacznik atrakcyjności. Myślę, że mój opis był też idealny do podrywania wszystkich dziewczyn, które miały cokolwiek wspólnego z prawem, bo udało mi się przyciągnąć wiele dziewczyn związanych z tym właśnie zawodem. 9 na 10 dziewczyn, do których napisałam, odpisała. Większość praktycznie od razu. Nie miałam problemów z utrzymaniem rozmowy oraz z przenoszeniem jej do reala. Skąd sukces? Na pewno, jakkolwiek bardzo pojebanie by to nie brzmiało, moja przeróbka FaceApp okazała się być przystojna. Musiałam być dość atrakcyjna, dlatego że to wygląd na pewno mocno decyduje, czy ktoś da swipe w prawo czy w lewo. Na pewno pomógł również opis, który był dobrym uzupełnieniem do zdjęcia, ponieważ bardzo dużo dziewczyn w rozmowie się właśnie do niego odnosiło. I co ciekawe, wiele dziewczyn zwracało również uwagę, że jestem daleko. Akurat byłam w Chorwacji i to również był częsty temat do rozmowy, czyli gdzie jestem, co tam robię i tak dalej. O dalszym sukcesie zadecydował moim zdaniem sposób prowadzenia rozmowy. Starałam się zagadywać w oryginalny sposób. Chciałam, aby konwersacja zawsze była zabawna i miła dla drugiej strony, zamiast, wiecie, tylko takiego sztampowego wymieniania nudnych faktów. Każda dziewczyna, którą zaprosiłam na randkę, bez problemu się zgadzała, mimo że zamieniłyśmy, a raczej zamieniliśmy, tylko kilka zdań i często same wychodziły z inicjatywą, również bardzo szybko. Jako kobieta wiedziałam również o kobiecych testach, tak zwanych shit testach, które wydaje mi się umiejętnie zdawałam, co otwierało mi możliwość dalszej konwersacji i finalnego umówienia randki. Przykładowo, jedna z dziewczyn, nie mam już niestety rozmowy, bo mnie unmatchowała w międzyczasie, Napisała coś w stylu, czy studiowanie prawa to Twoje jedyne życiowe osiągnięcie. I dużo osób w takiej sytuacji zaczęłoby się tłumaczyć. Napisałoby coś w stylu, nie, oprócz tego robię coś jeszcze, albo że to naprawdę dużo dla mnie znaczy. No a jest to typowy shit test, którego no, łatwo nie zdać. Ja zamiast tego napisałam, przejrzałaś mnie, co jest idealną odpowiedzią na tego typu shit test. I potem napisałam, że powinna być prokuratorem, bo rozpoznaje kłamstwo lepiej niż moja mama. I wtedy dziewczyna wystosowała kolejny shit test i zapytała, czy mieszkam z mamą. I tutaj ponownie wiele osób mogłoby odpisać, że o, tylko tymczasowo, albo tylko na okres studiów, albo tłumaczyć, że tylko ją odwiedzają i tak dalej. Zamiast tego odpisałam, oczywiście, że tak, darmowe jedzenie, nie muszę płacić rachunków, co również zostało przez nią pozytywnie odebrane i rozmowa weszła na bardzo fajny tor. Podejrzewam, że jakbym nie zdawała wszystkich tych shit testów w trakcie rozmów, poszłoby mi dużo gorzej. Podsumowując, odcinek ten okazał się być odwrotnym do tego, co myślałam, że nagram. Poszło mi zadziwiająco dobrze. Jedyna istotna różnica, jaką zauważyłam pomiędzy moim męskim a damskim profilem, jest to, że w przypadku damskiego każdy profil na 90% oznaczał match, a tutaj skuteczność była może na poziomie 30-40, czyli dużo mniejsza. Kolejną różnicą jest to, że to ja w większości przypadków musiałam zagadywać, a nie jak to było na moim damskim profilu, że faceci robili to za mnie. Natomiast była też to fajna odmiana, ponieważ czułam, że mam większy wpływ na to, jak posteruję rozmową i od początku mogłam wbić ją na fajny tor. Nie zauważyłam różnicy w dynamice konwersacji czy trudności z umówieniem spotkania, ale może po prostu miałam szczęście. Do końca nie wiem, czy taki przystojny ze mnie facet, czy jestem tak dobra w podrywie, natomiast czuję pewien niedosyt, dlatego chciałabym powtórzyć ten eksperyment, w którym spróbowalibyśmy w innym mieście, może trochę obrzydzimy Janka i damy mu inny zawód. Dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście taki odcinek i co proponujecie. Pozdrawiam przy okazji też dziewczyny, które pomimo mojej tinderowej zmiany płci mnie rozpoznały. Ściskam Was mocno. Mua. Wszystkie dziewczyny, z którymi rozmawiałam, chciałabym serdecznie przeprosić. Byłyście naprawdę super. Ani razu nie miałam niefajnej konwersacji, więc tym bardziej było mi przykro, że nie mogę iść z Wami na randkę. Odezwijcie się do mnie na Tinderze albo na Instagramie, bo mam dla Was mały upominek w ramach przeprosin. I to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Widzimy się już za niecały tydzień, bo w najbliższy czwartek o 17:00, czyli o naszej stałej porze. Do zobaczenia. Pa!